Dzień dobry, vlog. Co powiesz? Powiesz dzień dobry? Przywitasz się? Nie. Zawstydziła się. Tak? Zawstydziłam się? Nie, no z drugiej strony nie ma kamerki, ale nie podglądamy z tej. A zastanawiałaś się, czy ktoś tam stoi? Nie ogarniasz chyba jeszcze tej kamerki. No powiedz dzień dobry. No to ja się z wami przywitam. Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. Ja przed chwilą dodałam post na Instagramie i on świetnie obrazowuje to, co teraz tu widzicie, czyli mnie właśnie w takim wydaniu, yy, pranie w tle, kolejne, które muszę iść zrobić, szybko zjadłam na stojąco obiad, żeby nakarmić Tośkę i wyszykujemy się, bo wychodzimy. Yy, jedziemy do galerii zrobić parę yy, małych zakupów. Tosia wygląda teraz jak operator, bo stoi dosłownie za kamerą i się uśmiecha, wyprostowana. Tak, i sprawdzasz, czy mama dobrze mówi? Nie, ale nie łap, nie łap kamerki, kochanie. Nie, możesz przyjść do mnie po tej stronie. <laughs> Co taka dzisiaj jesteś wstydnisia. E, tak, więc co do tego posta, dodałam fajny post. Wiecie co, Tośka zasnęła mi na rękach i e, ona tak mnie złapała e, za bluzkę i tak zrobiłam nam zdjęcie i e, no było to bardzo rozczulające zdjęcie, ale jak też zobaczyłam na tym zdjęciu, jak ja wyglądam. Taka nieogarnięta, w tle w ogóle pranie i naszło mnie coś i wiecie co, napisałam post i jest super odbiór tego postu, więc jeżeli ktoś nie widział go, to zapraszam na mój profil na Instagramie, żebyście sobie go przeczytały, bo myślę, że to jest fajny post dla matek, które mają do siebie jakieś wyrzuty sumienia. Zatem yy, ja się szykuję, bo wychodzimy na te zakupy, a wracam wieczorem i dzisiaj pokażemy Wam, bo bardzo często pytacie nas na Instagramie albo też tutaj w komentarzach, jakie mamy gry planszowe i w jakie najbardziej lubimy grać. I jak Tosia pójdzie spać, to rodzice nagrają, tak? Takiego vloga o grach planszowych, jakie polecamy, jakie najbardziej lubimy. Tak? Może tak być? Tak? Zaczynamy tego vloga. Tak. Wiecie co? Nasza sąsiadka dzisiaj ma y, urodziny. Zobaczyłam właśnie na Facebooku, że mi y, pojawiło się przypomnienie. Napisałam jej kartkę, przyczepiłam do tego takie żelki i idę powiesić jej na klamce. To taki, wiecie, miły sąsiedzki gest. Cicho, cicho, Tośka, bo cię usłyszą.
Szybko, Tosia. Wiecie, czasami tak naprawdę ludzi warto y, uszczęśliwiać i robić im takie malutkie niespodzianki, bo nawet takie bardzo małe gesty czasami potrafią y, zrobić komuś dzień i rozweselić i poprawić komuś nastrój i tak dalej, i tak dalej, więc czemu nie? Dostaliśmy paczuszkę i będziemy otwierać. Tak, Tosia, paczuszkę? Chodź. Pokaż, co tutaj. Usiądziesz z mamą, mama otworzy i da pokaże ci, bo tutaj też są rzeczy dla ciebie, znaczy nie, dla mamy, ale coś, co ty robisz, a mamie ułatwi sprawę. Pokażemy. Już wam kiedyś mówiłam, ja rzeczy takie, środki czystości, e, płyny fajne do płukania tkanin zamawiam f h german kropka p l. Możecie sobie wejść i zobaczyć, naprawdę mają bardzo fajne produkty. My zamawiamy taką wielką paczkę, jedną na pół roku. Nawet powiem wam, że mi jeszcze dużo rzeczy z ostatniej paczki pozostawało, ale już się pokończyło, więc dlatego trzeba było zamówić kolejną. Otworzyłam, udało się, pomimo tutaj e, walki mojej córki. O, zobacz Tosia, ty lubisz te. Zobacz, poduszeczki, jakie fajne. Ui! O, i co my tu mamy? Proszę, to jest płyn do usuwania plam z ubranek i niemowląt dzieci. Ja ostatnio właśnie kupiłam sobie w sklepie, słuchajcie, z tej firmy płyn do mycia naczyń. To kupowałam w Superfarmie i jestem bardzo zadowolona z tej firmy. Dlatego też wjeżdża do nas do domu właśnie taki spray. Zobaczymy, czy równie będzie dobrze. Dobre. Tu mamy kolejny y, też z tej firmy do takiego czyszczenia zabawek, na przykład krzesełka jej, taki, na którym je, więc sprawdzimy. Tutaj mamy mm, taki odplamiacz, takich już naprawdę wiecie, no czerwone wino, kawa albo marchewka. Wiecie, jak marchewka schodzi z ubranek, prawda? Tutaj mamy y, proszek do białego. Potrzebuję porządnie wyprać, yy, słuchajcie, firanki na zimę, bo gdzieś będzie sprzątanie świąteczne, więc firanki, pościel, yy, no porządnie trzeba wyprać w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopniach. No a no niestety, albo istety, proszki niemieckie jednak są znacznie lepsze niż te polskie. Tu mamy do W C, więc daleko od prosiaczka. Tu mamy środek do czyszczenia powierzchni.
I tu mamy te same, co wtedy. Jeden płyn do płukania tkanin, przepięknie pachnie. I tu jest ten drugi, ten sam. Czyli moje trzy ulubione, jeszcze będzie niebieściutki. Tak, jest niebieściutki. Bardzo lubię, słuchajcie, one tak intensywnie pachną, jak ja na przykład nimi e, wypiorę pość, taką pościel, koce, które leżą na przykład na mm, łóżku, albo kapę naszą na łóżku sypialni. Tak pięknie pachnie i długo pachnie, że taki sam płyn do czyszczenia kabiny. Tutaj mamy do czyszczenia powierzchni kuchennych. Tu jest do okien. No, zapowiada się naprawdę y, super sprzątanie, Tosia. Będziesz pomagała mamie? Mhm, już widzę. Mamy taki do, mm, fajny płyn, ja to zawsze rodzicom daję, bo to jest do grilla i do kominka, no my y, grilla ani kominka nie mamy. Zawsze jak zamawiam paczkę, to zamawiam też im ten taki płyn. Y, w poprzedniej paczce miałam z innej firmy, tamten też był fajny, no ale teraz zamówiłam, że chciałam wypróbować y, teraz te, więc też wzięłam rodzicom i będą mieć, bo teraz zaczyna się okres kominkowy, oni będą palić w kominku, więc na pewno im się ten płyn przyda. To jest, słuchajcie, taki silny odplamiacz do białych rzeczy, czyli właśnie jak będę prała te firanki, obrus na stół świąteczny, czy kapę właśnie naszą białą na święta, to właśnie z tym płynem. To jest taki proszek, który się dodaje do proszku albo do płynia, do płynu do prania. Więc takie oto za to poczyniłam zakupy. No ja nie wiem, tak troszeczkę mi świętami zajechało, jak zaczęłam mówić o tym sprzątaniu, więc a tutaj dopiero wrzesień. No ale wiecie, jak to jest. U nas się pokończyło już to do sprzątania, a ja jednak sprzątanie lubię i lubię też, jak jest czysto, więc yy, no powoli też będę się już, myślę, yy, do tego sprzątania świątecznego yy, tak przykładała, bo mając Tośkę i nie mając już na przykład, wiecie, możliwości, nie wiem, dwóch godzin, trzech, tak po prostu za jednym zamachem wszystko posprzątać, no to myślę, że będę sobie robiła tak stopniowo. Jednego dnia sobie wysprzątam, czy tam przez dwa dni wysprzątam sobie łazienkę porządnie, następnego dnia wysprzątam sobie tutaj salon, sypialnię i tak dalej. Trzeba będzie to podzielić, bo myślę, że przy tym szogunie, tak, o tobie mówię, szogunku, to się tak nie da. Prostuj nóżkę. No to co? To teraz czekam na Wojtka i będziemy nagrywać Wam nasze yy, gry, jakie posiadamy. Najpierw uśpimy tego małego naszego diabełka. Ja idę ją wykąpać, idę ją nakarmić. Uśpię, Wojtek wróci i będziemy nagrywać.
Dobry wieczór.
Wojtek wrócił i już mieliśmy Wam nagrywać gry, ale stwierdziliśmy, że pokażemy jeszcze dzisiejsze zakupy, bo byliśmy dzisiaj w...
Zarze. W galerii. W sklepie. O co jej chodzi?
To jest tak, kochani, właśnie jak nagrywamy wieczorem, kiedy już e, jesteśmy padnięci. Tośka usypiana była przez czterdzieści minut, bo się cały czas wybudzała. E, I to już taka nasza końcówka baterii. Ale zmobilizo- zmobilizowaliśmy się do tego, żeby nagrać Wam to. Więc tak.
Muszę wam powiedzieć jedno, że nigdy nie przypuszczałem, że godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza to będzie godzina, w której ja chodzę spać. W wieku trzydziestu paru lat.
No. Tak, ale myślę, że nie jedni młodzi rodzice yy, tak się musieli przestawić. Yy, dlatego nagrywamy. Kupiliśmy Antosi taki sweterek na zimę. Tutaj z takim misiaczkiem. Wiązany na boczku. Nawet on nie jest związany, tylko on jest taką pętelkę tutaj i na guziczek. I powiem Wam, że jest przeuroczy. I to w sumie tatuś wybrał jej to.
Tak, tak. Ty, tu jest drugi. Patrz, nawet nie wiedzieliśmy.
O, czyli, czyli w środku są też zapinane. I widzicie, ten akurat y, misiu akurat,
Daj, pomogę ci.
ten misiu jest tylko na kapturku, więc w sumie dobrze, bo tak to to byłaby troszeczkę za gruba ta bluza czy ten sweterek. A tak to można pod bodziaka, pod sukieneczkę. W sumie bardzo ładny. I chyba tylko w takim był kolorze szarym.
Tylko szarym.
I za to daliśmy stówkę. Ale bardzo ładna osiemdziesiątka to akurat będzie na teraz, jak jej podwinę rękawki i myślę, że tak do stycznia, lutego będzie akurat. Wojtek kupił sobie taką bluzę. Nie widzicie tego, ale to jest taki, taki welur y, zielony, taka butelkowa zieleń.
Butelkowa zieleń.
Niestety jest ciemno w pokoju i y, złe światło, więc nie widzicie. No ale beżowa, fajna. Y, I ona za sto czterdzieści była.
To jest beż?
No to jest beż.
Ja bym powiedział, że to jest jakiś... E, jakby to nazwać? Kremowy?
No, kremowy beż. No nie, no kremowy to nie jest. To jest taki bardziej, no beż.
Coś biel z żółcią.
Jaś, jaś, jaśniutki, nie. No, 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 tak. Faceci i, i ich kolorystyka. O, a z tyłu ta bluza ma literkę R.
Poczuję się jak w Stanach, w jakimś koledżu.
Tak, dobra. Co jeszcze kupiliśmy?
Kurtka, bo po nią...
Najfa- najfajniejszy zakup to właśnie jest ta kurtka, bo w sumie to po nią pojechaliśmy. I e, ona jest dosyć gruba, więc ona chyba w ogóle będzie tak troszeczkę zimową.
Tak, na początek zimy na pewno i całą jesień.
Ona jest...
Albo później nawet końcówkę też zimy, bo jak już będzie się trochę ciepło. Bo...
Tak, bo ona jest dosyć grubawa, powiem Wam.
No.
E, ale naprawdę Wojtek fajnie w ogóle wygląda w jasnych rzeczach, więc kupiliśmy jaśniutką kurteczkę. Różne przymierzaliśmy, ale żółtą. Ona była za trzy stówki. Następny zakup to czapeczka. Tak, taka zwykła.
Zwykła, cała czarna. Kolejny jeszcze chcę jedną czapkę całą taką y, bordową.
No, mamy gdzieś ją na stronie, bo ty sobie wypatrzyłeś ją, nie?
Tak. Albo L A, albo New York.
Dobra. Co jeszcze tam mamy?
No twój zakup.
A, ja sobie też kupiłam pod kolor męża, żeby nie było. Taki sam, identyczny w sumie jest kolor. Taka sztruksowa. Eee, słuchajcie, to jest taka mm, koszula. E, sto trzydzieści złotych, więc ja naprawdę wydałam najmniej na siebie dzisiaj.
Antosia wydała najmniej.
A dobra, Antosia wygrała, a potem ja. Ona i będzie mi pasowała i do jakichś jeansów, i do leginsów, i do sukienki jakiejś obcisłej. Naprawdę na wiele stylizacji będę mogła ją sobie przydziać. Więc jakie gry my polecamy? To są nasze gry, w które najczęściej gramy i chyba które najbardziej lubimy. Tak pokrótce. Dixit. Chyba każdy zna. I ile jest y, części Dixita?
O, z dziesięć? Znaczy to są już dodatki.
Nie, to dodatki, ale chodzi mi o, o główne plansze.
A to trzy chyba te.
Chyba ze trzy, nie? My mamy tą część z taką planszą i powiem Wam, że bardzo lubimy w to grać. I to w sumie jest gra o, na temat wyobraźni, a, czyli są różne karty, każdy ma kilka, po kilka kart swoich i musicie zadać jakby takie hasło do danej karty w taki sposób, żeby...
Żeby jedna osoba chociaż się zorientowała, a jak najwięcej zmylić.
No tak, dokładnie. No i tak wiecie, nie będę Wam tutaj y, instrukcji mówiła, natomiast to jest taka bardzo fajna gra, y, towarzyska, fajnie się w nią gra w minimum cztery osoby i tutaj też jest śmiechu e, sporo, ale też jest takiego, takiej nerwówki, bo tutaj jakby każdego wyobraźnia inaczej działa i potem, nie wiem, ktoś na karcie widzi, ktoś by powiedział hasło do tej karty, Nie wiem, poranek. Tak, tak pierwsze, co mi przyszło na myśl, prawda? Nie wiem, bo jest rano, ptaki, taki poranek. Tak ktoś by powiedział, gdzie ty widzisz na tej karcie ten poranek? Jak są ptaki, jakiś chłopiec maluje na drabinie i wiecie, no i są tam takie różne, potrafią być sprzeczki pomiędzy osobami. Więc bardzo Dixit lubimy, bo tutaj jest. Potem jest Splendor.
Moim ulubionym najbardziej to jest Splendor bardziej.
No, u mnie chyba też. U mnie chyba Splendor wygrywa nawet nad Dixitem. Bo tutaj to trzeba tutaj już myśleć.
Mieć taktykę bardziej.
Tak.
Tu mieć taktykę, bo trzeba zbierać tak odpowiednio diamenty, żeby później wykupywać odpowiednie karty, z których dostajesz punkty. No i przy-, musisz uzbierać piętnaście punktów, ale to nie jest łatwo, bo najczęściej karty nie mają ża- żadnego punkta, e, lecz one pomagają ci uzbierać
Te karty droższe.
te karty droższe, które mają już właśnie punktów więcej.
Tak, więc im więcej tych bez punktów, tym potem szybciej można wykupić te droższe. No i zdobywacie. Yy...
A piętnaście punktów to nie jest tak naprawdę mało, a też nie też dużo, bo jak już się roz-, rozkręci gra, to szybko już leci. Na początku jest, najciężej jest na początku.
Tak. Ale fajne. My bardzo lubimy Splendor. Yy, kolejna gra, którą uwielbiamy, są słuchajcie, Tajniacy. Yy, to jakby gra yy, faceci kontra kobiety. Albo w sumie też można, nie wiem, parami, że nie wiem, para pomiędzy, para kontra para. Tak, tu są różne hasła, to się tam ustawia w taką specjalną e, planszę.
Teraz plansz.
Je, jest, jest kilka takich map. Każda, widzicie, wygląda inaczej.
Każdą można obrócić też inaczej, więc jest naprawdę wiele wariantów gry.
Tak, no rzadko się chyba by zdarzyło, żeby ktokolwiek gdzieś tam to zapamiętał i mógł to potem wykorzystać. No i powiedzmy, że on...
Że jesteśmy niebieskimi i na przykład musimy szybko, jak najszybciej po prostu odgadnąć te hasła, które na niebiesko, ale nie możemy użyć danego słowa. I możemy użyć tak naprawdę jednego słowa, też opisującego to dane słowo.
Tak.
Więc jest, no, jest to ciężka gra.
W dużym skrócie, bo pewnie się już zamotaliśmy, w dużym skrócie bardzo fajna, ale gra myśląca. Tutaj jakby drink przy tej grze nie wchodzi w grę, bo po prostu e, No, musi być czysty umysł.
Łatwy przykład. Druga osoba, żeby odgadnęła słowo obcy, no to mówimy alien. No i myślę, że każdy wtedy już widzi tą kartę obcy i, e, i odgaduje hasło.
Tylko że to nie jest gra taka, wiecie, podczas imprezy jakiejś, bo tak jak powiedziałam, trzeba się bardzo skupić na tej grze. Tak samo zresztą jak na Splendorze, bo tutaj też jest gra taka, trzeba też myśleć yy, i kombinować w tej grze. Yy, sabotażyści. Bardzo szybko i fajna gra, słuchajcie. To jest tak naprawdę, to jest taki nasz zawsze afterek, nie? Przed grami.
Mhm.
Yy, zanim zaczniemy grać, to gramy w tych sabotażystów. Tu chodzi o to, że układa się różne tunele. Yy, sabotażyści, yy, zawsze jest jeden sabotażysta, który próbuje popsuć ten tunel.
Popsuć ten tunel.
No a my staramy się dojść po prostu tam do...
A na końcu do trzech kart, które mają y, złoto.
Tak. No i bardzo szybka gra, ale bardzo też fajna. Taka szybciutka. To jest gra naprawdę na jakieś ile? dwadzieścia minut? piętnaście?
Tak jest.
Double. To chyba każdy zna. Duble, double.
Już wyszło.
Um,
Wyszło tyle odmian, że i z Harry'ego Pottera, i z różnych...
I z Friendsów.
Y...
No, no wszystkich. I dla dzieci małych jest, i, i dla dorosłych. I te takie standardowe, no to te. My też lubimy ze znajomymi, bo to przy tym jest kupa śmiechu zawsze i takiej nerwówki. Monopoly, no to jakby wiadomo, to chyba taki standardzik. My mamy z Belfastu taką edycję o Belfaście, bo no, ja tam kiedyś mieszkałam, mój brat teraz tam mieszka i jakby to tak przez sentyment. Brat kiedyś zamawiał dwie i zamówił też mi, więc no fajnie się też w to gra. Yy, Allianz to taka też, to, to jest taka fajna yy, imprezowa gra, nie?
Imprezowa gra.
Więc w tej grze chodzi o to, że tutaj już stricte grają kobiety kontra mężczyźni.
No i odpowiadają na czas, który szybko się sypie. Na pytania mężczyzny odpowiadają na pytania kobiece, e, dla, które są dla Was bardzo łatwe. E, oczywiście muszą się naprowadzić bez używania danych, e, danych słów. E, to jest gra grupowa, czyli mężczyzna naprowadza drugiego mężczyznę, a kobieta drugą kobietę. I która para wygra, która grupa wygra,
Jest plansza, no i wiadomo, że walczymy,
która odpowie tak, najszybciej na wszystkie pytania.
kto wygrywa.
Na wszystkie hasła, to nawet nie pytania, tylko na wszystkie hasła.
Tak, dokładnie. A nasza najnowsza gra to Paranormalni Detektywi. I słuchajcie, to jest bardzo długa gra.
Bardzo długa gra i wręcz bardzo fajna, bo tutaj już naprawdę jest plansza. E, są historie przeróżne. E, jeden z Was wciela się w ducha, który oczywiście gra główną rolę. E, I co tu mamy? Duch układa tutaj y, swoje miejsce zbrodni i później bez słów detektywi oczywiście muszą odgadnąć, em, odgadnąć całą historię, a duch bez słów musi im to udzielić, więc rysuje palcem na przykład na plecach, dotyk to jest ducha, lub pokazuje tutaj ym, tablicę zmarłych, czy niektórzy to jakoś inaczej nazywają, ale jest tu tablica duchów. Dodatkowo są różne sznurki, którymi można też pokazać, e, splątać lub pokazać jakiś przedmiot. No i mamy nawet pisak, który ręką e, prowadzi duch rękę detektywa i rysuje jakieś symbole.
Tak, każdy ma też swoją planszę, swoje pisaczki, tam pisze, te, y, każdy zadaje pytanie i czy to tam pytanie dotyczy właśnie, żeby, nie wiem, powiedział na tablicy duch, czy żeby podpowiedział na tej tablicy, czy na tym kładzie różne elementy. Podpowiada nam, czy to jest kobieta, jak zginęła. Każdy ma też taką tabliczkę, jak na przykład, nie wiem, ja wybieram, że jestem tą wróżką, no to sobie ją biorę i na stole, gdzie gramy, sobie zasłaniam, tak, swoją tutaj swoją tablicę, żeby nikt mi nie podglądał to, co tam zapisuję, co podejrzewam, kto jest duchem, kogo podejrzewam, o w ogóle jakby jak ta osoba zginęła, żeby tam, wiecie, no wszystko w tajemnicy.
Bo wygrana nie jest prosta. Nie wystarczy powiedzieć, jak zginął, ale opowiedzieć tak naprawdę całą długą historię, która jest związana właśnie z, ze śmiercią.
Całą historię.
Czyli losując tutaj e, losując tutaj pierwszą lepszą historię, to jest na przykład ostatnie selfie.
No i to jest jakby historia zginięcia, a my musimy wszyscy inni dojść do tego właśnie, jak on zginął i opowiedzieć tą historię. W każdy punkt ma się odhaczyć. Jak się nie odhaczy, no to jakby ta osoba traci możliwość.
Traci. Jeśli się nie da y, odgadnąć, to tracisz po prostu kolej i swoje punkty.
Dokładnie. I próbuje ktoś inny. No i powiem Wam, że fajna gra, natomiast to jest długa gra. To się gra i gra.
Około czterdziestu pięciu minut, no nawet godzinę.
No myślę, że do godziny nawet. My doszliśmy, chyba z rodzicami graliśmy kiedyś najdłużej w tę grę, nie?
Mhm.
Ale, ale polecamy, bo, bo też warto. No i ciekawa jest ta gra przede wszystkim, bo sama plansza już jest ciekawa i dodatki, więc jak ktoś się zastanawia nad jakąś fajną, długą grą, no to tutaj polecamy tych detektywów.
I kochanie, wypowiedz się na, tej, na, na temat tej gry, bo ja się nie wypowiadam. To jest dobra gra do rozwodu, a nie do...
Yy, tak, wiecie co, nie znam pary, która by z nami w tą grę grała, która by się nie posprzeczała. Albo w ogóle pokłóciła, albo posprzeczała. Więc yy, kochani, nie wiem, czy ja polecam <laughs> tą grę, bo nie chcę, żebyście się kłócili w swoich parach i związkach, więc yy, no to naprawdę trzeba się znać, żeby dobrze poodpowiadać, żeby ta druga osoba nie miała pretensji o to, co ta druga odpowiedziała. Naprawdę. Więc yy, uważajcie z tą grą. Więc powiedzieliśmy Wam, yy, w co my najbardziej lubimy grać, co polecamy. Yy, jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach oczywiście.
Albo polećcie jakieś inne planszówki, bo uwielbiamy.
Tak.
No mamy na szczęście tutaj bliskich sąsiadów, z którymi my gramy, ale chcielibyśmy więcej, więcej.
Oni mają ogrom gier, po prostu ogrom gier. Co tam idziemy, to wyjmują zawsze coś innego, więc bardzo lubimy.
Kolejną nową.
Tak. E, napiszcie nam też w komentarzach, w jakie gry wy gry gracie. Może coś pod, podpatrzymy i może akurat kolejną grę kupimy taką, jaką polecicie. Zatem dziękujemy za tego vloga. Myślę, że jeszcze posiedzimy tutaj chwilkę, może spakujemy się trochę do Łodzi, bo jutro jedziemy do Łodzi z rana samego, więc musimy być już tak gotowi naprawdę na ten wyjazd, tak żeby o ósmej wyjść z domu.
No.
Zatem miłego wieczoru i do zobaczenia.
Pa, pa.